Leci drewno. Idzie ten chód? Nie idzie. Tak staniemy. O. Koło nich tu. No tak, no ustaw się. A. Wszyscy się na mnie dziwnie jakoś patrzą. W ogóle mam ten strzały na plecach, nie wiem po co mi te strzały. Max z strzałami na plecach. Aha. Musi jeszcze taki jeden przyjść. Zanim on przyjdzie, to chyba trochę potrwa, więc poszukam go, że go znajdę. Tutaj jest. Nie, to nie on. Chodzę. Tam chodzę i gardło. Może tam będzie. Pewnie zaraz się tam magicznie weźmie i ja ominę całą rozmowę. Więc wracam lepiej. Skacz nad tym. Dobra. Bagna. No wiedziałem, że ominę tą rozmowę. Ech.
Ralofie, co się dzieje? Wyglądacie na nieźle wyczerpany. Ech, nie pamiętam, kiedy ostatni raz spałem. Och, od czego zacząć? Wieści o Ulfriku były prawdziwe. Cesarscy urządzili na nas zasadzkę przy Czarnym Ruczaju. Zupełnie jakby wiedzieli, gdzie będziemy.
Może uda mi się tak jakby usiąść. A.
To było 2 dni temu. Dziś rano zatrzymaliśmy się w Helgen i pomyślałem, że już jest po wszystkim. Ustawili nas w kolejce do katowskiego pieńka.
Tchórze!
Nie ośmieliliby się pozwolić Ulfrikowi na uczciwy proces. Zdrada za walkę o swój własny naród? Całe Skyrim zobaczyłoby wtedy prawdę.
A wtedy znikąd zaatakował smok.
Z początku nie wierzyłam, gdy twój przyjaciel mi o tym powiedział.
Potwierdzam.
Ledwie sobie wierzę. A przecież tam byłem. Może to dziwnie zabrzmi, ale zginęlibyśmy, gdyby nie ten smok. Udało nam się wymknąć w zamieszaniu. Naprawdę jesteśmy pierwszymi, którzy dotarli do Rzecznej Puszczy?
Z tego co wiem, dziś nikt nie przybył południową drogą.
Jakie nagłe pytanie.
Dobrze. Może chwilę odsapniemy. Nie podoba mi się, że narażam twoją rodzinę, Gerdu, ale...
Bzdura. Możecie tu zostać tak długo, jak chcecie. Cesarskich zostawcie mnie. Każdy przyjaciel Ralofa jest moim przyjacielem. Cieszę się, że mogę jakoś pomóc. Jak powiedziałam, chętnie pomogę. Weź wszystko, czego ci trzeba, tylko nie przesadzaj.
Dobra. Nie. Zdrowia. Czerwoniak sobie sprzedam. Srebrny pierścień sprzedam. Srebrny naszyjnik sprzedam. I nic więcej nie ma.
W porządku.
Okej.
Dzięki, siostro. Wiedziałem, że możemy na ciebie liczyć.
Powinnam wracać do pracy, zanim zaczną mnie szukać, ale...
Aha, kapsułka.
Czy uciekł ktoś jeszcze?
Aha, jestem przeciążony.
Czy Ulfric...
Nie martw się. Na pewno mu się uda. Trzeba czegoś więcej niż smoka, żeby powstrzymać Ulfrika Gromowładnego. Puszczę ich do domu i pokażę, gdzie co jest.
Chyba raczej powiedz im, niż wróć.
Za wolno idę. Nigdy nie dojdę do tego sklepu.
Powodzenia, bracie. Do zobaczenia.
No się nie przejmuj. Umiem się.
Już tak blisko. Chyba nie, sklep nie był na górze. Ech.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
No to co proponujesz, ha? Posłuchajmy.
Koniec tematu! O, <clears throat> nowy klient. Przepraszam za to.
Dobra.
Nie wiem, co ci Różnorodne towary.
Co masz na sprzedaż? Muszę ci sprzedać dużo rzeczy. Dużo, dużo rzeczy. Broń. Cesarskie miecze. Buława, strzały. Topór.
Ty chyba nie jedziesz, co?
Jadę.
A to o tej godzinie wy ty jedziecie do Poznania?
No a co mam zrobić? Pośpieszać go? Napisał mi przed chwilą, że za 10 minut będzie w domu, zmieni auto i przyjedzie do mnie.
Ale on idzie specjalnie z tobą?
On musi jechać do Poznania, rozumiesz?
Sprzedam to. I skórę sprzedam. Czy coś się stało?
Tak, chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu. Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje. Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do Czarnych Głazu na północny wschód od miasta.
A więc to jest twój plan, Lukanie?
Tak. Teraz już nie musisz iść, prawda?
Tak, myślę, że twój nowy pomagier potrzebuje przewodniczki.
Co? Nie ja. A niech ci będzie na 8 bóstw, ale tylko na skraj miasta.
Tędy.
Zapiszę grę i skończę odcinek.
Jeśli chcemy dotrzeć do Czarnych Głazu, musimy przejść przez miasto, a potem przez most. Widać aż stąd. To ta góra ponad dachami budowli.
Dobra.
Jeśli ci złodzieje się tam kryją, to muszą być szaleni. Te stare grobowce są pełne pułapek, troli i kto wie czego jeszcze.
Komentujcie, subskrybujcie i tak dalej. Dobrze, że mojej siostry tu nie ma. I kończę. No nie zakończę tego. Okej. I kończę nagrywanie na dziś Skyrima. Więc pa.